Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie miejsce zerowe i jest to x, dla którego f od x wynosi zero. I zrobimy sobie takie zadanie. Wyznacz miejsca zerowe funkcji f, o ile istnieją. Pamiętaj o wyznaczeniu dziedziny. No i zaczynamy od dziedziny, czyli piszemy d dwukropek i piszemy sześć x minus dwanaście ma być różne od zera. Teraz dalej. sześć x ma być różne od dwunastki. Dzielimy wszystko na sześć, czyli x ma być różne od dwójki. Czyli tak naprawdę naszą dziedziną są x należące do liczb rzeczywistych, ale wyrzucamy, moi drodzy, dwójkę. Teraz jak liczymy miejsce zerowe? Musimy tą funkcję, którą tutaj mamy, przyrównać do zera, czyli piszemy równa się zero. I teraz jeżeli chcemy pozbyć się dołu, wystarczy, że napiszemy razy my. My to jest w matematyce mianownik, czyli pozbywamy się tego mianownika, czyli mianownik z tym się skróci, zero razy mianownik to zero, czyli zostanie nam tylko góra. I piszemy x minus dwa, x plus dwa równa się zero. No i teraz liczymy do końca. X minus dwa równa się zero lub x plus dwa równa się zero. I liczymy do końca, x równa się dwa lub x równa się minus dwa. I jeszcze bierzemy dziedzinę. I x należy do dziedziny. Czyli zobaczmy, co z tego wyjdzie. Wyszła nam dwójka i minus dwójka, ale dwójkę wyrzucamy, czyli zostanie nam minus dwa. I przykład został zrobiony. Teraz kolejny. Zaczynamy znowu od dziedziny, czyli piszemy d dwukropek, x plus trzy różne od zera. Dalej x jest różne od minus trójki, czyli x należy do r z wyłączeniem minus trzech. No i teraz co robimy dalej? Dalej przyrównujemy sobie to do zera i razy mianownik. I teraz znowu górę musimy przyrównać do zera, czyli piszemy coś takiego. Piszemy sobie x, x kwadrat minus dziewięć równa się zero. I liczymy dalej, x równa się zero lub x kwadrat minus dziewięć równa się zero. Z tego już nic nie policzymy, czyli doliczamy tutaj, czyli mamy x kwadrat równa się dziewięć, czyli x może być albo trójką, albo minus trójką. No i teraz, moi drodzy, mamy trzy rozwiązania. zero, trzy i minus trzy. Znaczy tutaj wyszło nam coś takiego, ale musimy wyrzucić minus trójkę. Czyli jak podkreślimy sobie wszystko, to zostaje nam na pewno zero i trzy. Czyli piszemy x należy i tutaj piszemy sobie zero, trzy. Możemy dać średnik. Albo przecinek. No raczej średnik tutaj dać. Teraz przykład C. Zaczynamy tak samo. Piszemy d dwukropek, I piszemy x minus dziesięć i x minus pięć ma być różne od zera. Czyli każdy z tych elementów musi być różny od zera, czyli każdy z tych nawiasów x minus dziesięć różny od zera i x minus pięć różny od zera. Czyli x ma być różne od dziesiątki i x ma być różne od piątki. Czyli x należy do, do r-ki z wyłączeniem piątki i dziesiątki. No i teraz co robimy dalej? Dalej przyrównujemy sobie oczywiście wszystko do zera i razy mianownik. No i tutaj pod spodem spróbujemy się zmieścić, czyli zobaczcie, jeżeli pomnożymy razy mianownik, to zostanie tylko góra. Czyli mamy sto odjąć dwadzieścia x plus x kwadrat równa się zero. No i tutaj mamy ukryty wzór skróconego mnożenia. To jest wasze a do kwadratu, to jest wasze b do kwadratu, a to jest minus dwa a b. Czyli mamy tak naprawdę dziesięć i tutaj będzie minus x w nawiasie do kwadratu. Równa się zero, czyli tak tutaj to się zwinie. I teraz tak, tutaj teraz możemy spierwiastkować. Pierwiastek i kwadrat Wam się zredukuje i zostanie Wam wartość bezwzględna dziesięć minus x równa się zero. No i tak naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, co Wam z tego wyjdzie. Tak naprawdę tutaj x będzie dziesiątką. Za x wystarczy wstawić dziesiątkę, jest mało miejsca, więc tutaj będę trochę dziubdział. X równa się dziesięć, ale zobaczcie, wyrzuciliśmy dziesiątkę z dziedziny, czyli piszemy tutaj jeszcze i x należy do dziedziny. I x należy do dziedziny, czyli tak naprawdę wniosek będzie taki, że x należy do zbioru pustego. No bo tutaj y, tak naprawdę dziesiątka została wyrzucona z dziedziny. Tak samo tutaj oczywiście to wszystko można wziąć w nawias, było wcześniej, i napisać i x należy do dziedziny. Żeby było wiadomo, że bierzemy dziedzinę. Czyli w każdym ten symbol może tutaj być. No to D. Dziedzina najpierw. Tutaj zobaczcie, że jeżeli chodzi o dziedzinę, to nic nie blokuje. Czyli piszemy sobie d dwukropek i x należy do R. No i teraz spróbujemy, czyli piszemy sobie x plus cztery minus pięć równa się zero. Bo przyrównujemy sobie to do zera. Tutaj możemy też wpisać zero. Weźmy jakiś czarny mazak lepszy. O, może ten będzie pisał. O, dobra, fajnie. No i piątkę na drugą stronę, czyli mamy x plus cztery równa się pięć. I teraz, moi drodzy, jeżeli mamy coś takiego, to albo to w środku jest piątką, czyli x plus cztery równa się pięć, lub minus piątką równa się minus pięć. No i liczymy, x równa się jeden lub x równa się minus dziewięć. Bierzemy w nawias i x należy do dziedziny, a tutaj dziedziną są wszystkie liczby, które, no, wszystkie liczby rzeczywiste. Tutaj równa się zero, poprawmy, o.
I teraz bierzemy sobie tak i piszemy po prostu odpowiedź, czyli mamy x należy i tu jest minus dziewięć i jeden. No i przykład E. Tak samo dziedzina, też są x należące do R-ki i teraz to przyrównujemy do zera. Czyli mamy tak, o, no i liczymy do końca, czyli minus x minus dwa równa się minus sześć. No i dzielimy na minus jeden i mamy coś takiego, x minus dwa równa się sześć. I znowu albo to w środku będzie szóstką, albo minus szóstką, czyli piszemy x minus dwa równa się sześć lub x minus dwa równa się minus sześć, czyli x będzie albo ósemką, a tutaj x będzie czwórką. No i piszemy i x należy do dziedziny, czyli wyjdzie nam cztery i osiem. Czwórki, czwór, cztery i osiem. No i został ostatni przykład. Tutaj mamy taką funkcję, w której jest pewne rozgałęzienie, czyli x kwadrat minus cztery dla takich xów i x plus pięć dla takich xów. I teraz tutaj, jeżeli chodzi o dziedzinę, to ona jest tutaj wyznaczona, nie trzeba jej w ogóle wyznaczać. Yy, możemy oczywiście wyznaczyć, że dziedziną są x należące do r-ki, jak to się łącznie zbierze. Ale chodzi o to, żeby każdy z tych elementów przyrównać do zera. I teraz weźmy jakiś czarny długopis, o, żeby się jeszcze który pisze. I próbujemy, czyli mamy tak, x kwadrat minus cztery równa się zero. I teraz x kwadrat równa się cztery, czyli x może być albo dwójką, albo minus dwójką. To są rozwiązania, ale patrzymy, że dla takich xów mamy taki przedział. I x należy od minus nieskończoności do minus jednego. Czyli tylko minus dwójka będzie pasował, pasowała. Czyli tylko minus dwa. No i teraz dalej tutaj mamy x plus pięć równa się zero, a tutaj mamy x równa się minus pięć. Ale bierzemy pod uwagę tylko x należące od minus jedynki do plus nieskończoności, czyli z tego będziemy mieli zbiór pusty. Czyli odpowiedź końcowa to x równający się minus dwa. O, czyli tak się robi tutaj takie zadanie. I teraz, moi drodzy, chciałbym, żebyście na bazie tego spróbowali zrobić sobie zadanie sto dwa, sto trzy, sto osiem, osiem, sto dwa, osiem, sto trzy, osiem, sto osiem. Tutaj jest te przykłady, które są podane, B D F, B C i B C D z tych stron, które są tutaj. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę i życzę powodzenia.